Szanowni Państwo, przedstawiam Państwu mojego syna Tymoteusza, który jest dla nas wielką dumą. Wczoraj odbyły się święcenia w katedrze w Bielsku Białej. Dzisiaj Tymoteusz odprawił swoją pierwszą mszę tutaj w rodzinnej parafii. Tutaj zaczynał swoją służbę liturgiczną, był chrzczony, przyjmował komunię świętą. Dzisiaj sprawował pierwszą mszę dla naszych sąsiadów, dla naszej rodziny. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Życzymy Tymoteuszowi, żeby tak jak pięknie powiedział na końcu, żeby Pan Bóg sprawił, żeby wytrwał do końca przez całe życie w kapłaństwie i tak jak dzisiaj stanął przed ludźmi tutaj jako kapłan, żeby tak było przez całe życie. Jeszcze raz mogę powiedzieć, że dla nas, dla rodziny, dla mnie, dla mojego męża, dla całej mojej najbliższej rodziny to jest wielki dzień, wielkie święto. Jesteśmy niezmiernie szczęśliwi i niezmiernie dumni. Dziękujemy bardzo.
Proszę księdza, ksiądz jak przeżywa ten dzień?
Dziękuję, ja nie udzielam.
<laughs> Dziękuję bardzo. Chodź, zrobimy sobie zdjęcie jeszcze. Dziękujemy bardzo.
Cześć, dzisiaj tak obiecałem o Tymku Szydło filmik i tu na początku chcę zaznaczyć, że nie chcę komentować jego decyzji, gdyż to jest dorosły facet i może sobie robić co chce. Bardziej mi chodzi o całą otoczkę tej jego pracy, zmiany nazwiska i tak dalej. No ale dobra, to może zacznijmy po kolei. Jak pewnie wiecie, Tymoteusz Szydło pod zmienionym nazwiskiem pracuje w firmie związanej z Danielem Obajtkiem, alias Brudna Pała. Tymek został przedstawicielem handlowym w ERG Bieroń Folie, odpowiadający za dystrybucję woreczków foliowych. W firmie pracuje gdzieś od ponad roku pod zmienionym nazwiskiem. I tak wspominami udziałowcami są Daniel Obajtek i jego matka. Do tego doszła portal OKO.press.
Tymek Szydło ma nowe nazwisko. W rozmowie z portalem oczywiście zaprzeczał, że tak się nazywa, no ale informację o pracy i zmianie nazwiska potwierdził jego adwokat. Syn Szydłowej prosił matkę o pomoc w znalezieniu zatrudnienia i znalazł je w tym samym czasie, gdyż przekazał informację o rezygnacji z kapłaństwa. Daniel Obajtek i jego matka mają 20% udziału w ERG Bieruń Folie. Firma w ostatnich latach otrzymała całkiem pewnie przypadkowo od państwa wielomilionowe dotacje. No to oczywiście tutaj przypadek, tu nic nie ma tak, że to jest zaplanowane czy coś. Nie, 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 to czysty przypadek. Portal OKO.press skontaktował się z firmą i zapytał o Tymoteusza Szydło. Pracownica sekretariatu przekazała wówczas, że przebywa on na urlopie. Później przekonywała, że nie jest on pracownikiem ERG Bieruń Folie i doszło do pomyłki. OKO.press zadzwonił więc na służbowy telefon Tymoteusza X, nazwijmy to nazwisko, zostało tam zmienione. Rozmówca wyraźnie zaskoczony próbował przekonywać, że nie nazywa się Szydło. Z dziennikarzami skontaktował się jednak mecenas Maciej Zaborowski. To on potwierdził, że Tymoteusz Szydło zmienił nazwisko i pracuje w firmie ERG Bieruń Folie. Przyznał też, że jego klient prosił swoją matkę o pomoc w znalezieniu pracy. Chodziło o zatrudnienie w sektorze prywatnym, a nie spółce Skarbu Państwa. No, szacun, szacun. <laughs> Przedstawicielem handlowym odpowiadającym za dystrybucję woreczków foliowych jest od października 2019 roku. I może tutaj przypomnijmy, że Tymek Szydło w 2017 roku przyjął święcenia kapłańskie. Jego msza pryncypialna była transmitowana przez media ojca Tadeusza Rydzyka. Uczestniczyli w niej czołowi politycy PiS. List gratulacyjny napisał premier Węgier Viktor Orban.
No ale to dziecko nie jest osobą publiczną, nie, no skądże znowu. W sierpniu 2019 roku rozpoczął tak zwany bezterminowy urlop, a w grudniu 2019 roku przekazał informację o rezygnacji ze stanu duchownego. Obecnie moja reputacja jako księdza jest druzgotana przez plotki i domysły. Z bólem stwierdzam też, że nie udało mi się pokonać kryzysu wiary i powołania, przekonywał wówczas Tymek. I tutaj jeszcze nie wiem, czy wiecie, ale Beata Szydło uchodzi za jedną z politycznych promotorek Daniela Obajtka. W okresie, gdy kierowała rządem, ten były wójt Pcimia został szefem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa między 2016 a 2017, a następnie prezesem Energii 2017-2018. Obajtek w czasie kampanii przed wyborami parlamentarnymi w 2015 roku zaprosił do Pcimia Beatę Szydło na oczach kamer w koszulkach z napisem „Damy radę” malowali ściany budynku szkoły zalanego po ulewie. Szydło jako była premier wzięła udział w inauguracji roku szkolnego 2016-17 w pcimskiej szkole. Obajtek jako szef ARiMR towarzyszył tej wizycie, no ale oni się w ogóle nie znają, nie, w ogóle. Obajtek i jego matka są udziałowcami, tak wspominałem, w ERG Bieruń Folie od 2012 roku. Razem objęli 20% udziałów o wartości jakieś 520 tysięcy, obecnie są warte kilka razy więcej. Co jeszcze ciekawe, współwłaścicielem firmy jest Tomasz Bugaj, który ma także udział w firmie TT Plast. Z ujawnionych przez Wyborczą taśm wynika, że tą spółkę z tylniego siedzenia kierował, tą spółką z tylniego siedzenia kierował Obajtek, choć jako wójt Pcimia nie mógł tego robić. Z informacji też wynika, że w ostatnich latach ERG Bieruń Folie otrzymał od państwa blisko 60 milionów dotacji. Środki pochodzą głównie z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju oraz Małopolskiego Urzędu Marszałkowskiego, kontrolowanego oczywiście przez PiS.
No, wracając do Tymka i jego pracy, powiem wam tak, no według mnie nie jest chyba aż tak źle i w Polsce se ludzie dają radę, bo pewnie każdy z nas ma bogatego sąsiada, takiego Obajtka. No tak w sumie zaraz za płotem. Może sprawdźcie, po drugiej stronie pewnie jest. Po drugie, Tymoteusz zmienił tylko nazwisko, a mógł przecież zmienić płeć, prawda? Po trzecie, nie jest już księdzem, więc zmądrzał, jest mniej księży. Po kolejne, jest dobrym, sumiennym, słucha mamusi, idzie do pracy, jak mamusia załatwiła przecież, nie? Po piąte, poparcie dla PiS nie maleje. A nie, to nie jest okej w sumie. Po kolejne, Duda sam zrobił zakupy, nie wiem czy wiecie. Po kolejne, CBA skontroluje Obajtka, więc dalej będzie waszym sąsiadem, bo on i jego koledzy wykupili już pół Polski. Co do CBA i Obajtka, to może zrobię następny filmik, bo też mam dość ciekawy materiał. A i jeszcze okazało się, że studia można zrobić na Orlenie. No to już jest całkiem bajka, bo wiecie, że Obajtek zrobił w sumie na Orlenie swoje studia. A wracając do Tymka, sam Tymoteusz zabrał głos w tej sprawie, której się rozpisuje prasa i przez media wydarzenia jego życia. Twierdzi, że nigdy nie rozmawiał z Danielem Obajtkiem i też nie chciał żyć na koszt podatników. No, jak był księdzem, to raczej chciał żyć na koszt podatników, no ale dobra, pomińmy to. Jak poinformował mecenas Tymka, stwierdził, że syn Beaty Szydło nie spodziewał się, że jego praca w tym miejscu może budzić jakiekolwiek kontrowersje. Sam nigdy nie rozmawiał z Danielem Obajtkiem, nigdy się nawet nie spotkali, dodał. Powiem wam tak, no nie wiem jak u was to jest, ale mi się wydaje, że od tak sobie nazwiska nie można zmienić i pod zmienionym nazwiskiem przyjąć się do pracy. No być może się mylę, nie wiem, może mnie poprawcie, jeśli się mylę. Tak w ogóle to w obronie Tymka stanął cały aparat pisowski, łącznie z Morawieckim, czołowymi politykami PiS, no i oczywiście TVP.
No i sam król Daniel Obajtek też zabrał głos w tej sprawie i powiedział coś takiego: jest to młody chłopak i dlaczego miałem mu nie pomóc? Stwierdził tak, czy pytał w jednym z ostatnich wywiadów, tłumacząc, że w udzielonej pomocy nie widzi nic złego. To ja mam może taką propozycję dla pana Obajtka. Jest bardzo wielu młodych ludzi, którzy potrzebują pomocy. Może też chętnie im pomoże, przyjmie tam gdzieś do swoich firm, firmy, nie wiem. Na pewno znajdzie się od groma młodych osób, które chętnie przyjmą pracę, nawet pod swoim nazwiskiem, niekoniecznie zmienionym. W tej sprawie zabrała też oczywiście Beata Kempa, która stwierdziła z oburzeniem, może bardziej nawet zareagowała z oburzeniem na artykuły dotyczące Tymka Szydło. Syn byłej premier przestał być księdzem i zatrudniony został w firmie ERG Bieluń Folie związanej z ludźmi, znaczy no, z ludźmi PiS oczywiście. Kempa powiedziała coś takiego: Beata Szydło i Tymoteuszu, trzymajcie się. Zleceniodawca jest dobrze znany i wciąż stosuje tę samą brudną, patologiczną strategię. Zło przegra. No, coś strasznego, no bardzo to dramatyczne jest. Ciekawe, kto to jest ten zleceniodawca, bo ja nie wiem, no, a wy wiecie? Z kolei w rozmowie z Faktem prezes PKN Orlen Obajtek z rozbrajającą szczerością przyznał, iż syn byłej premier został tam zatrudniony niejako z jego osobistego polecenia. Jak powiedział, przyznaję, że po mojej rekomendacji został zatrudniony na zwykłym stanowisku w prywatnym biznesie. Uważam, że zachowałem się przyzwoicie. Daniel Obajtek wyjaśnia, że osobiście nie zna syna byłej premier. No, powiedzmy. Nie mówi też wprost, czy Beata Szydło zadzwoniła do niego z prośbą o zatrudnienie swojego syna. Obajtek podkreślił, że gdy doszło do zatrudnienia Tymoteusza, Beata nie stała już na czele rządu. Po pierwsze, nie była już na stanowisku premiera, a to jest zasadnicza różnica. Nie pamiętam, kiedy dokładnie rozmawiałem na ten temat, odpowiada w rozmowie z Faktem.
W ostatnim czasie Daniel Obajtek ma wiele powodów, aby się tłumaczyć, o czym już parę filmików zrobiłem i pewnie jeszcze jeden lub dwa zrobię, bo mi się trochę nazbierało. Ale to jest już na inny filmik. Wróćmy do obrony Tymka. Jak wam wspominałem na początku, sama telewizja pisowska wzięła w obronę syna Beaty Szydło. Jedno z wydań wiadomości TVP wywołało niemałe emocje. Danuta Holecka wraz z Telewizją Polską postanowiła stanąć w obronie prezesa Orlenu i syna Beaty Szydło. Tłumaczono, że media sympatyzujące z Platformą prowadzą ohydną nagonkę. Na jednym z pasków, słynnych pasków TVP można było przeczytać: brudna gra mediów opozycji. Zaprezentowany przez Danutę Holecką według redakcji Obajtek oraz syn Szydło są ofiarami ataków przybudówki Gazety Wyborczej oraz Platformy Obywatelskiej. Obajtka i Tymka broniono przez całe 4 minuty materiału. Teraz media w natarciu, a konkretnie media sympatyzujące z Platformą Obywatelską, atakujące syna Beaty Szydło, bo dowiedziały się, że pracuje w prywatnej firmie, w której udział ma Daniel Obajtek, tłumaczyła w wiadomościach Holecka. Funkcjonariuszka wyjaśniła, że działanie nie jest niezgodne z prawem i nie powinno budzić emocji, ponieważ były ksiądz przeszedł standardowy proces rekrutacji. No, w tym standardowym procesie rekrutacji już powiedziałem wcześniej. Szydłowa zadzwoniła do Obajtka, którego nie zna. Obajtek polecił przyjąć syna Szydłowej, którego nie zna. Tak mniej więcej to w przybliżeniu wyglądało. Wiadomości oczywiście dalej podgrzewały temat i ciągnięto wątek Szydło i Tymka. Mówiono o ohydnych działaniach mediów. Marcin Tulicki przedstawił nagłówki Gazety Wyborczej, Wirtualnej Polski, OKO.press, Onetu, a także Gazety.pl i powiedział: to jest nieprawdopodobnie ohydne, co zrobiono temu człowiekowi, co zrobiono pani premier. Ciężko znaleźć cenzuralne słowa, przekonywał ten publicysta. Następnie przedstawiono doniesienia OKO.press, nazywając medium przybudówką Gazety Wyborczej.
Jego pracownicy w sensacyjnym tonie opisywali sensacyjną historię syna byłej premier, choć w tej historii sensacji jest jak na lekarstwo, przekonywał Tulicki. Przedstawiono wyjaśnienia też pełnomocnika Tymoteusza. Syn europarlamentarzystki miał nigdy nie rozmawiać z Danielem Obajtkiem. Sam ma pełnić tam przeciętną funkcję od, tak mówiłem, 2019 roku realizuje obowiązki zawodowe w formie umowy o pracę. Komentatorzy wiadomości TVP przedstawili działania pracy jako patologiczne, ohydne. Redaktorów nazwano zaś hienami. No. I to wszystko się działo w telewizji polskiej. Do tego jeszcze można dodać, że ta cała telewizja polska dotarła nie tylko do autorki tekstu, ale też do jej byłego partnera. Standardowe, nie? Autorem tekstu jest była radna Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Łodzi, wskazał Tulicki. Nie wspomniano jednak, że Bianka Mikołajewska, bo o niej mowa, pełniła funkcję radnej 19 lat temu, bo do 2001 roku. Nie wspomniano także, że niektórzy dziennikarze TVP także zajmowali się polityką. Michał Rachoń jeszcze w 2012 roku był rzecznikiem prasowym Sopockiego Oddziału Prawa i Sprawiedliwości. Dorota Kania opowiedziała o Piotrze Niemczyku. Ciekawe, jakby się czuła ona, gdyby zaczęto opisywać jej związki na przykład z Piotrem Niemczykiem, czyli byłym mężem, który pracował w Urzędzie Ochrony Państwa, a wcześniej gazety wyborcze dodawała. Wiadomości TVP podejrzewały, że Niemczyk pomagał Mikołajewskiej w pozyskaniu informacji do artykułu. Czyli standardowo wyciągają najciemniejsze, najstarsze brudy, żeby tylko kogoś oczernić, skopać. Cała TVP. No i jeszcze na koniec Mateusz Morawiecki.
Mateusz Morawiecki żąda napiętnowania dziennikarzy, bo ujawnili, że syn Szydło pracuje w spółce Obajtka. Wyobrażacie sobie? Jak napisał na Twitterze Morawiecki, medialny atak na rodzinę pani premier Beaty Szydło to bezpardonowa próba podeptania godności drugiego człowieka. Takie nagonki powinny spotykać się z bezwzględnym i powszechnym napiętnowaniem, a także ze strony środowiska dziennikarskiego. I tu na razie postawię trzy kropek. Powiem wam uczciwie i szczerze, że autentycznie żygać mi się chce od tej pisowskiej hipokryzji, bo jechać na przykład po dzieciach Tuska, Adamowicza, Bodnara, Dulkiewicz, czy po 9-letnim synu Trzaskowskiego, gdzie TVP wylewało hektolitry pomyj na tego dzieciaka. No ale syn powiatowej ma być pod specjalną ochroną. Powiem tak, mogła Szydło nie robić z niego osoby publicznej, wywiady, zdjęcia, lansik na synu księdzu. A teraz wielki płacz i zgrzytanie zębami. Mogę dodać tutaj jeszcze tekst Romana Giertycha, który napisał na Twitterze. Wszystkim płaczącym nad biednym 30-letnim dzieckiem pani Szydło, któremu mamusia musiała załatwić pracę, przypominam, że PiS nie miał skrupułów, gdy policja zatrzymywała moją córkę, aby wręczyć mi pismo, lub prokuratura przesłuchiwała ją w sprawie rzekomego zniesławienia CBA. PiS nie ma skrupułów do cudzych dzieci, ale pisowskie dzieci nietykalne. Tak na zakończenie powiem wam, że ta pisowska hipokryzja, zakłamanie, obłuda chyba, nie wiem, nigdy nie przestanie mnie generalnie zaskakiwać. O, i chyba tym optymistycznym akcentem będę kończył. Pozdrawiam was standardowo bardzo serdecznie. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie, a ja wam dziękuję bardzo. Pozdrawiam jeszcze raz. Trzymajcie się, cześć.